Zaprezentuję Wam moją kolekcję ASG. Pierwszym modelem będzie pistolet Walther P99. Mieści w magazynku 15 kulek 6 mm. Jest wykonany z ABS-u oraz części metalowych w środku. Po zakończeniu strzałów obudowa zostaje w tyle, czyli gdy skończą nam się kulki, automatycznie przy przeładowywaniu obudowa zostaje w tyle, w takiej pozycji. Aby to zwolnić, należy nacisnąć to. Teraz pokażę Wam działanie tego pistoletu. Ten model akurat słabo przebija, ponieważ z drugiej strony nawet nie ma śladu. Następnym modelem będzie pistolet maszynowy MP5A5. Wygląda on tak. Ma rozsuwaną kolbę. Stopniowo tak, troszkę krócej, tak oraz całkowicie złożona kolba. Mieści on w sobie 25 kulek. Posiada blokadę. Proszę zobaczyć. Tak jest zablokowana, a tak jest odblokowana. Teraz zaprezentuję działanie. MP5 jest nieco mocniejsza, ponieważ ona przebija z dwóch stron. Tutaj mam do zaprezentowania snajperkę Super 9. Posiada ona mechanizm Mausera, tak wyglądający. Można załadować do niego łuski. To jest magazynek. O tak wyglądają łuski. W środku trzeba ulokować kulkę i już można załadowywać do magazynka. Oraz magazynek na bitwę ASG mieszczący 25 kulek. Karabin jest bardzo dobrego materiału, najprawdopodobniej z ABS-u. Zamek oraz wszystkie części w środku są metalowe. Wszystko ładnie chodzi. Dlatego też jest lunetka. O, teraz będzie słabo widać. Aha. O.
Da się go rozebrać co do jednej części. Lufa też jest wykonana cała z metalu. Przejdźmy dalej, zobaczmy, jak go się ładuje. Są dwa sposoby, by z niego strzelać. Pierwszy sposób jest taki, żeby załadować magazynek pseudopociskami. Oto w taki sposób. Oto jest pełny magazynek, mieści on 5 kul. Tutaj jest wejście na magazynek. Proszę zobaczyć, jak ten pocisk wchodzi do komory. Po strzale następuje wyrzut pocisku. Drugim sposobem jest strzelanie z magazynka ASG. Najpierw musimy odpowiednio wsunąć ten oto mechanizm. Zamykamy komorę i próżno wystrzelujemy. Następnie musimy ulokować magazynek. Tu jest mechanizm, który trzyma. Tak wygląda, gdy jest już wraz z tym magazynkiem. Teraz pokażę Wam jego działanie. Jeszcze raz.